Gdyby mój syn był pederastą, to bym go zastrzelił.
Legalnie zdobędziemy władzę.
Dosyć tego pierdolenia! Grzecznie, miło! Kurwa, każdy jest delikatny!
To lider kolejnej, legalnie zarejestrowanej już po wybuchu wojny w Ukrainie partii w Polsce, Rodacy Kamraci.
Gnoje pierdolę!
Na jej czele stoi nacjonalista, ksenofob i antysemita Wojciech Olszański, pseudonim Jaszczur.
Ja przeżyjesz!
To były aktor, który podczas pandemii zasłynął wulgarnymi antyszczepionkowymi patostreamami.
Żadne prawo jej nie broni!
Rok temu zakończył sześciomiesięczną odsiadkę za szerzenie nienawiści i groźby karalne.
Masz szansę nie znaleźć się na listach śmierci.
Za i przed sobą ma wiele postępowań sądowych i prokuratorskich.
Tu jest Polska!
Jego prawą ręką jest Marcin Osadowski, pseudonim Ludwiczek.
Zniesiemy memorandum na karę śmierci.
To najbardziej wyrazista partia, a ich przekaz i działacze są często bardzo agresywni. Kontaktuje się z jednym z najwyżej postawionych kamratów.
Powiązani, że tak powiem, z różnymi środowiskami kibicowskimi i tak dalej. Oni tak średnio chcą się spotykać, więc wolałbym się najpierw ja spotkać, jeśli jest taka szansa.
Kibicowskie środowisko jak najbardziej. Ja to mówię pewnie jeszcze legioniści.
No to różnie, z całego Mazowsza.
Rozmawiamy kilkukrotnie pod pretekstem dołączenia do partii. Zapisy tych rozmów przedstawiają ich prawdziwą politykę.
Wchodzicie do nas, pomagacie. Jeżeli uważacie to za sensowne, jak się sprawdzicie, to wtedy jesteście wciągani w następne struktury. Dla mnie straszenie Putinem i Rosją to jest takie jak straszenie dzieci, nie idź do lasu, bo ci wilki zjedzą. Czy ten Putin jest dla nas realnym zagrożeniem, czy dla nas realnym zagrożeniem są na przykład Ukraińcy, którzy przyjechali, dostają większy socjal niż my, mają większe prawa niż my. Ja bym chciał w Polsce takiego prezydenta, jakim jest Putin dla Rosjan. Gdybym był Rosjaninem, uważałbym, że jest najlepszym przedstawicielem narodu, jakiego mam.
No a jak atakuje?
On wkroczył, żeby zabezpieczyć interesy obywateli rosyjskich, którzy na Ukrainie mieszkali. Z racji historycznych, z racji łatwego napuszczenia, z racji nagonki. Także nas jest bardzo łatwo puścić na Putina.
Konrad Dulkowski z Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych od lat walczy w sądach z kamratami.
To jest taki ruch pansłowiański. Czyli to jest idea, która miała, w której różnego rodzaju narody słowiańskie miałyby się zjednoczyć pod przewodnictwem Rosji. To, że oni byli marginalni, to mało powiedziane. Jeżeli tam przychodziło 12 osób na ich manifestację to już był sukces frekwencyjny. Olszański zaczął występować w internecie.
Możemy mówić, co chcemy.
Spotkał w pewnym momencie Marcina Osadowskiego, czyli dawnego współpracownika, asystenta Janusza Korwin-Mikke.
Skazują się na śmierć.
Razem stworzyli kanał, który szczególnie w czasie pandemii, rozpowszechniając teorie antyszczepionkowe, a przy tym antysemickie, antyukraińskie,
Śmierć wrogom Polski!
bardzo szybko się rozwinął i znalazł mnóstwo zwolenników.
Tu jest Polska, a nie Wołyń!
Dla mnie osobiście w tej chwili zagrożeniem większym jest Niemcy i polityka Tuska prounijna, proniemiecka, pozbawiająca nas wszelkich możliwości decyzyjnych jako państwo. Więc jak jesteś wrogiem, to wypierdalaj stąd. Bo jak nie wypierdolisz, to albo siedział w więzieniu, albo będziesz zabity. Koniec kwestii.
Konrad Dulkowski jest jednym z największych wrogów kamratów. To moment, w którym Konrad Dulkowski filmuje pochód kamratów. Auto prowadzi Marcin Osadowski, pseudonim Ludwiczek. To niepublikowane wcześniej nagranie.
Przyspieszył tym samochodem gwałtownie, wjechał na mnie, potrącił mnie, uszkadzając mi kolano. Zapadł wyrok nakazowy, w którym Osadowski został skazany, natomiast ten wyrok został zaskarżony, no i w tej chwili rozpocznie się regularny proces.
Dobry panowie.
Dzień dobry, witam.
Jesteście bardziej partią prorosyjską czy antyukraińską?
Skąd w ogóle ta teza, że prorosyjska? Wie pan, mam ochotę po takim zadaniu pytania powiedzieć, wie pan co, umówmy się na wywiad na żywo, żeby nie było manipulacji.
Zerwać wywiad.
I na tym moglibyśmy zakończyć ten wywiad. Ta prorosyjskość za łatwo, i to powiem dosyć brutalnie, za łatwo spada z pyska. Wszyscy widzą prorosyjskość. Jeżeli ktoś u nas jest...
Nie, stop. Nie wszyscy. Niektóre skurwysyny widzą prorosyjskość. Żeby nie było wątpliwości.
O, przepraszam.
Tak.
Jeżeli jesteśmy prorosyjscy, to zgłoście to do prokuratury. Dlatego absolutnie nie zgadzamy się z próbą przypisywania nam poglądów prorosyjskich, nazywania nas partią prorosyjską. To jest skandaliczne zachowanie. W normalnych warunkach człowiek, który tak powiedział, tak po męsku, prywatnie powinien dostać po pysku.
Nie, w mordę.
Nie godzimy się. No,
W mordę.
Czuje pan, że to się po prostu łączy, nie pomagając Ukrainie, stajecie się prorosyjscy?
delikatnie podnosi te hasła.
Stop, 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 stop.
Czyli nie pomagając Niemcom stajemy się proniemieccy?
Chciałem poprawkę zrobić. Nie Ukrainie, tylko banderowskiej Ukrainie, ponieważ ta obecna Ukraina powstała przez zamach stanu.
Prokuratura Okręgowa w Warszawie złożyła apelację od decyzji o uznaniu rodaków kamratów za partię polityczną. Partię założyć może niemal każdy, wystarczy 1000 podpisów. Ale zdaniem prokuratury kamraci naruszają artykuł 13 Konstytucji.
Zakazane jest istnienie partii politycznych odwołujących się w swoich programach do totalitarnych metod i praktyk działania nazizmu, faszyzmu i komunizmu, a także tych, których program lub działalność zakłada lub dopuszcza nienawiść rasową i narodowościową, stosowanie przemocy w celu zdobycia władzy lub wpływu na politykę państwa.
Macie problemy, jeżeli chodzi o prokuraturę, która 260 stron napisała wniosku do Sądu Okręgowego w Warszawie, żebyście ten status stracili. Jak będzie?
A widzi pan, to pan ma więcej informacji niż my.
Nie, to wystarczy.
Panie redaktorze, pierdolę tego prokuratora, który to zrobił, który działa politycznie.
Jak dużo macie problemów sądowo-prokuratorskich ze swoją działalnością?
Żadnych, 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 żadnych.
Nie mamy problemów. Musimy się tłumaczyć z mowy nienawiści. Mowa nienawiści to jest sformułowanie, które powstało w głowach wrogów mówienia prawdy.
To ile jest tych postępowań?
Niewiele, niewiele, niewiele.
Nie liczymy tego, niewiele.
Naście?
Proszę państwa, coś wam powiem. Wojna nie matka. Wojna nie matka. Nawet gdyby było 100, to co?
Przejechał go pan samochodem?
No co pan? To jest, przecież jakbym go przejechał, to on by nie krzyczał, nie walczał.
To by nie żył.
Uderzyłem go, czy facet kamerę mi wepchnął w kierownicę, a sam stał z boku.
Mhm.
Ja też mam nagranie.
To, co jest takim najpoważniejszym przekazem ze strony kamratów, no to jest to takie hasło: oby nie było wojny, nie dajmy się wciągnąć w wojnę, nie bądźmy tutaj podżegaczami. To jest rzeczywiście atrakcyjny przekaz, który gdzieś tam krąży w otchłaniach internetu. Natomiast ja nie uważam, żeby to było środowisko, które ma jakiekolwiek perspektywy na to, żeby wypłynąć szerzej. To jest środowisko facecjonistów w takim wydaniu hard.
Jak pana zdaniem wygląda finansowanie tych partii i czy pana zdaniem pieniądze z Rosji płyną do tych organizacji?
Nie mam dokładnych danych, z czego są finansowani. Jeżeli chodzi o kamratów, to oni chyba sami nie bardzo chcą pokazać, z czego są finansowani, skoro nie złożyli w ogóle sprawozdania finansowego. Natomiast jeżeli chodzi o finansowanie ze strony rosyjskiej, no to wiadomo, że no nie są to bezpośrednie, nie wiem, przelewy w rublach. Natomiast jeżeli do czegoś takiego dochodzi, to to jest dużo bardziej subtelne. To wielokrotnie specjaliści od wywiadu I od wpływu służb wypowiadali się na ten temat, że to się robi inaczej. Po prostu przekazuje się grupie tak zwanych słupów te pieniądze i oni później jako prywatni darczyńcy wpłacają te pieniądze na konto danej organizacji.
Jak przekazać duże pieniądze tak, żeby na przykład Polska nie miała o tym zielonego pojęcia?
Gotówka jest tym sposobem finansowania, który nie pozostawia ze sobą śladu. Przekazywanie dużych kwot pieniędzy z ręki do ręki. Różnego rodzaju formy prania pieniędzy, które mają zatrzeć rzeczywistych donatorów.
Nikt na głos nie powiedział, że są prorosyjscy. To może nie są.
No oni się sami odżegnują od tego, denerwują się, kiedy się nazywa ich prorosyjskimi. Wytaczają nam procesy o to, że nazywamy ich prorosyjskimi. Natomiast wystarczy spojrzeć na to, co w rzeczywistości robią. Olszański i Osadowski występują w białoruskiej telewizji reżimowej, gdzie Olszański deklaruje, że jeżeli dojdą do władzy, to oni wyłapią w Polsce białoruskich opozycjonistów i wyślą ich w ręce białoruskiego KGB.
Ложь и манипуляции официальной Варшавы выходят на поверхность.
Gdybyśmy my z Marcinem przejęli jutro władzę, wyłapujemy całą stawkę tak zwanego Biełsatu.
Если бы мы с Мартином завтра переняли бы власть, вылавливаем весь штат так.
To są działania ewentualne, które sprzyjają polityce Kremla.
Piasecki powiedział do Polaków takie zdanie, które ja zrozumiałem, będąc dopiero 30-letnim mężczyzną. Jeśli my mówimy, że kochamy Związek Radziecki, to my nie tylko to mówimy, my go kochamy naprawdę.